Autohipnoza jest zbiorem narzędzi, określonych algorytmów w psychice, które doprowadzają do tych rezultatów, które są nam potrzebne do osiągnięcia. My możemy w ten sam sposób pracować ze sobą dokładnie tak samo skutecznie, jak pracujemy z kimś innym podczas terapii, bądź nawet jeszcze skuteczniej. Dlatego, że autohipnoza jest to mocna koncentracja psychiczna, zawężenie świadomości do kilka ognisk w umyśle, kilka idei, kilka bodźców, zwanych dominantów według Uchtomskiego. Więc autohipnoza umożliwia nam rozpracowanie bardzo potężnej koncentracji własnej, podczas której my jesteśmy w stanie poczuć zdecydowanie więcej na swój własny temat. Poczuć swoje ciało, poczuć swoje emocje, zrozumieć je i zrozumieć swoje myśli, zrozumieć algorytmy swoich myśli i swoich przekonań i ich zmieniać. Jest to głęboka praca, którą poświęcamy sami dla siebie. Niestety nie jest to łatwa praca, ponieważ ze sobą pracować jest troszkę ciężej niż z kimś innym. Dlatego, że do innego człowieka mamy zupełnie inny dystans emocjonalny niż do samych siebie. Niemniej jednak, kiedy opanujemy te techniki, których również uczę, to my możemy otwierać nowe horyzonty swojej osobowości, nieznane dotychczas dla nas samych. Co jest jednocześnie zadziwiające, ale dla niektórych osób jest przerażające. A jeszcze dla niektórych osób jest to zanudzające. Chociaż dziwnie, jak może być zanudzające poznawać swoje horyzonty, swoich możliwości. Niemniej jednak jesteśmy przyzwyczajeni do tego, by coś robić fizycznie i widzieć rezultat namacalnie. Rezultat, który pokazuje nam, że coś zostało zrobione fizycznie. I prościej jest wziąć i posprzątać mieszkanie, bo wtedy widzimy oczami feedback, niż tą samą godzinę, którą poświęciliśmy na sprzątanie, poświęcić na to, by skoncentrować się na sobie, by dojść do jakiegoś zrozumienia konkretnych myśli. Na przykład, dlaczego ja postępuję tak, a nie inaczej w tej czy innej sytuacji? Dlaczego ja emocjonalnie reaguję na słowa konkretnej osoby, w tym samym czasie, gdy inna osoba, wypowiadając te same słowa, zupełnie nie wywołuje u nas żadnych emocji. Oraz dlaczego na przykład boimy się czegoś lub kogoś. I tak dalej.
Tutaj nie ma ograniczeń. Tutaj jedynie ograniczają nas nasze własne ramy wyobraźni oraz ramy naszej pamięci. Jeżeli my chcemy rozwiązać jakiś problem, my możemy poświęcić tą godzinę, czy półtorej, czy dwie w ciągu dnia, by popracować ze sobą, a nawet te 15 minut tej koncentracji już będą więcej, aniż zero tych minut. Już dadzą więcej. Ale niestety bardzo duży procent osób woli robić coś na zewnątrz, niż zagłębiać się do swojego wnętrza, nie rozumiejąc tego, że wszystko, co jest na zewnątrz, jest projekcją tego, co my mamy w środku. Dlatego polecam poświęcać swój własny czas na siebie samego, by życie dookoła siebie stawało się lepszym. Jest to ważny instrument do zrozumienia tego, co możemy, a czego nie możemy robić, by zrozumieć, dlaczego właściwie nie możemy coś zrobić, co nas blokuje, skąd to się bierze, jakie to są blokady, kim były zasugerowane, kim te idee były zasugerowane z zewnątrz, czy to wychodzi od modelu wychowania rodziców, czy wychowania etnicznego, narodowego, politycznego, przekonania religijnego i wiele innych ram, które sugerują nam, jak mamy funkcjonować w tym czy innym społeczeństwie. Dlatego jest tak ważne, by nauczyć się rozmawiać sam ze sobą w postaci tej rozmowy w transie, w autohipnozie. Dopiero tak zrozumiemy, kim tak naprawdę jesteśmy. Właśnie o to chodzi w tak zwanym przebudzeniu. Jest bardzo dużo poradników w internetach, można znaleźć rzeczywiście sporo książek na ten temat, można znaleźć sporo tutorialów, e-booków i innych, jednak mało zweryfikowanych źródeł informacji, które umożliwią nam opanowanie tych umiejętności. Ze względu na to, że my będziemy przyjmować to tylko i wyłącznie na poziomie informacji, świadomie ją przetwarzając poprzez analitykę i logikę, natomiast nie doświadczając. Dlatego, by nauczyć się i opanować te mechanizmy, jednak trzeba to przeżyć. Same schematy tego, jakkolwiek by nie były opisane, zostaną na poziomie informacji. Dopiero po przejściu własnego doświadczenia, które ma być pod nadzorem konkretnego specjalisty, który jest profesjonalistą, to wtedy te wszystkie dotychczasowe przeczytane książki, e-booki, filmiki nabiorą zupełnie innego wymiaru i sensu. Dlatego, że my możemy teorię doskonale znać, ale w praktyce nic nie wiedzieć na ten temat. Jest to to samo, jakbyśmy czytali książkę o sztukach walki, na przykład boks, czy jakąkolwiek inną. My możemy przeczytać tysiące książek, możemy poświęcić na to część swojego życia. Możemy doktorat z tego napisać, ale wychodząc na rynek od razu w pierwszej rundzie dostaniemy mocno i niestety przegramy, dlatego że ta wiedza, którą posiadamy, nie umożliwia nam praktyki. Praktyki umożliwia ćwiczenia, a ćwiczenia wiadomo, że nie dostaniemy z książki. Dlatego ważne jest opanować te nawyki pod nadzorem dobrego specjalisty. Dlatego zapraszam serdecznie na szkolenie z ESP System. Jest to system pracy własnej z umysłem, rzetelnie przeze mnie rozpracowany, o czym świadczy również skuteczność uczestników tego kursu. Więc to będzie bardzo rozsądna decyzja z Waszej strony przyjście na to szkolenie. Dlatego, że ono umożliwi Wam zupełnie w nowy sposób popatrzeć na Was i Wasze możliwości. A przy okazji również rozwiązać wiele wewnętrznych barierów i problemów.